A u schyłku dziejów na niebie pojawi się pierwszy znak. Świat ludzi stanie przed obliczem sprawiedliwości. Armie światłości i cienia stoczą walkę na polach wieczności. Leo, wszystko dobrze, moja droga?
To nic takiego, wujku. To tylko zły sen. Wracajmy do domu.
Jeszcze nie skończyliśmy pracy. Jeśli tłumaczenie jest prawidłowe, <laughs> armie piekieł są już pewnie w drodze. Trzeba ostrzec świat przed zbliżającą się ciemnością. Wierzysz mi, Leo, prawda? Zaczęło się.
Zostaw to, wujku. Musimy uciekać.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony TheMcLolek, a to jest Diablo 3. Sposób, w jaki będę prezentował wam tą grę, będzie jakby podwójny, bo zajmiemy się jakby dwoma seriami z tej gry, takim typowym let's playem Oraz takimi niezobowiązującymi gameplayami. Tak jest. Dobra, jak widać, wybrałem sobie łowcę demonów. Tą serię Let's Play będę prowadził jak najbardziej poważnie, będę się próbował wczuć w klimat. No w tej drugiej już no nie aż tak, tam raczej powinienem się jakoś bawić z niezłą banią, ale jeszcze na wstępie chciałbym dodać, że chcę złożyć duże podziękowania Damziemu, z którym to ostatnio nagrywałem League of Legends, bo gdyby nie on, nie bawiłbym się teraz w tę grę, także serdeczne dzięki. No dobra, ale co ja wam tutaj będę gadał? Nazwałem go Tyre. Powinno być wolne. Stwórz postać. Dobrze. Okej. To zaczynamy.
Moją rodzinę wymordowały piekielne pomioty. Taki widok wystarczy, żeby człowieka złamać. Moją siostrę zabił obłęd. Zostałem sam i byłem przerażony. Ale uratowali mnie. Uratowali ci, którzy połączyli siły, aby oczyścić świat z piekielnych stworów. Ujrzeli we mnie siłę. Stworzyli ze mnie broń. Jestem już gotów. Na Tristram spadł meteor. A potem umarli zaczęli ożywać. Odeślę ich do grobów. Kiedyś byłem zwierzyną. Teraz jestem łowcą.
Tak, dobrze. Jeszcze na wstępie wam powiem.
Tylko zmarli tak cuchną. Gwiazda jest gdzieś blisko.
Łowcą demonów gram pierwszy raz. Ogólnie to zacząłem rozgrywkę wczoraj i grałem tam no, dosyć sporo i doszłem do aktu trzeciego. W ogóle ja nie jestem jakimś specjalnym fanatykiem Diablo. No i nigdy się za takiego nie uważałem. W Diablo 2 grałem, nie wiem, może pół godziny. No ale cóż. No dobrze. Zobaczmy, co tu. Witajmy z Tristram. Dobrze. Jeszcze jedno, nie gram na najwyższym poziomie detali, także się nie dziwcie, że u mnie będzie wyglądało trochę gorzej niż u innych. I się zastanawiam, czy jeszcze nie obniżyć, bo podczas walki strasznie spadają klatki. No właśnie, ścina niemożebnie. A rozdzielczości raczej nie mogę zmienić, bo nie będziecie mieli HD. Nowe Tristram.
Przybyłem tutaj w poszukiwaniu upadłej gwiazdy. Muszę zniszczyć zło, które spowodowała.
Spadła na starą katedrę. Przeżyła tylko jedna osoba, Lea. Porozmawiaj z nią.
Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych!
Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzimy.
Jest ich więcej!
Okej, kosimy tutaj ładnie. Z kuszy. Przedtem wziąłem sobie mnicha. A jestem teraz chyba na 20 poziomie.
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty. Straże! Otworzyć bramę! Leę znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
Dobrze, dobrze.
Spalić zwłoki, zanim znowu ożyją.
Ale klimacik jest, trzeba przyznać.
Zakarum popadło w niełaskę. W co mamy wierzyć? Co nas teraz zbawi?
Oga!
Widzisz, że nadchodzi koniec świata?
Lea.
Lea, tak? Rumford powiedział, że przeżyłaś upadek gwiazdy.
Tak, ale mój wujek Descartes spadł w głąb starej katedry. Chciałam go szukać, ale umarli zaczęli ożywać. Przybyłam tu, żeby zebrać zbrojnych, ale... Uwaga! Ranni się przemieniają!
Mógłbym się do tego przyzwyczaić.
Wow, poziom drugi.
To mi wykańcza interes.
Normalnie kokrzę. Dobra, co my tutaj mamy? Dwójka, przebicie. Od razu sobie załóżmy. O, generuje, okej. Fajnie. Dobra.
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
Dlatego mam zamiar z nimi skończyć i ocalić miasto.
Dziękuję. Porozmawiaj z kapitanem Rumfordem przy bramie. On powie ci, co trzeba zrobić.
Dobrze, no to chodźmy do kapitana Mumforda. Dobra.
16 zbrojnych wyruszyło. Tylko Rumford wrócił.
Nowe Tristram, na serio, świetna lokacja.
Jak mogę wam pomóc w walce z ożywieńcami?
Podziwiam twoją odwagę, ale kapitan Daltyn i jego ludzie zostali zgładzeni przez te monstra. Tylko ja ocalałem.
Bez obaw. Pomszczę ich śmierć.
Wierzę ci. Uderz na plugawe matki i ich królową. One rzygają tymi monstrami.
Atakują barykady!
Fajnie się te strzały odbijają.
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
No to idziemy. Oczywiście musimy sami. Aha, właśnie, a propos, jeżeli byście się chcieli dołączyć do rozgrywki tutaj ze mną, no to bardzo chętnie napiszcie po prostu na PW czy coś. Cholera. Trzeba tutaj unikać, bo będzie niefajnie.
Nigdy nie zapomnę, kiedy pierwszy raz ujrzałem te koszmary wyłażące z zamglonego lasu. Nasi dawno pochowani bliscy powstali z grobów i zaczęli atakować żywych. Lecz ożywieńcy to był zaledwie początek.
Tak, bardzo fajne są te przerywniki tutaj. Bardzo, nie wiem, jakoś one wpływają na rozgrywkę, a mimo tego, że są to takie
Ja, Deckard Cain, spędziłem wiele lat podróżując i pisząc o dziwnych stworzeniach zamieszkujących nasz świat.
małe dialogi.
Ale wciąż wzdraga mną widok plugawych matek. Są tym, co pozostało z dwórek królowej Asylii, które zostały zamordowane i zdeprawowane przez nikczemną magię. Żywią się teraz trupami i wymiotując nimi, tworzą nowych ożywieńców.
Tak, dobrze, może zacznijmy szukać tych ruin tutaj. Okej. Świetnie się to odbija wszystko. Pozbierajmy tutaj sobie ekwipunek. Okej, mam od razu rękawiczki i laćki. Aha. Fajnie, na razie nie mamy nic do offhanda, no to sobie weźmiemy tu. Okej. Będę troszkę eksplorował, ale nie tak dużo, bo tutaj w tej serii, znaczy w tym let's playu
Zadanie wykonane. Te nieszczęsne stworzenia mogą w końcu zaznać spokoju.
będę się raczej koncentrował na fabule, przez to próbuję się od razu zamknąć, jak są jakieś dialogi.
Jestem coraz potężniejszy.
Uuu, poziom trzeci. Dobra, sprawdźmy, co to będzie. Nie chce mi się za bardzo teraz czytać.
Wciąż czekam.
Wszystkie skrzynie są puste. Coś mi tu nie pasuje.
Uuu, nieźle. Ale to malutko zabiera. A co to robi?
Nie, nie podoba mi się to. Muszę wam szczerze powiedzieć. Tutaj mamy, o, pierwsze laczki, świetnie. No, na razie sobie zostawię tak. Ale to mi się nie podoba. Nie, nie, nie. Tak być nie będzie. Znajdźmy może wreszcie te ruiny. No chyba je znaleźliśmy.
Stary Tristram. Wciąż czuć tutaj zło Diablo.
Na razie będę zbierał wszystkie te przedmioty, żeby była potem kaska. No na początku się ciężko gra tą klasą.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Zobaczymy, jak będzie pod koniec. Moim mnichem też mi się na początku bardzo trudno grało. Okej, wróćmy do nowego Tristram. I chodźmy po
Dziękuję za pomoc.
tego tutaj.
Możesz przemówić Lei do rozsądku? Nie chcę zrezygnować z ratowania wujka.
I nie powinna. Pomogę jej go odnaleźć.
Dokładnie.
Obiecałem Marko, że go ochronię, a teraz on nie żyje.
Dobrze, moi kochani, myślę, że tutaj zakończymy pierwszy odcinek i widzimy się już niedługo w drugim. To było Diablo 3. Jak na razie jestem jeszcze nowicjuszem. No i na razie.